Żywy materiał, to tam różne rzeczy się trafią.
Nie chce się ruszać. O, jest, jest, jest. W prawo, w prawo. W drugą stronę. Na dół.
Przestało się ruszać. Czekaj, czekaj, będzie 40. Nie w tą stronę.
Wyżej, wyżej to było. W prawo teraz. Tu, tu, w lewo.
Pięknie. Będzie ciągle
W prawo, w prawo. Niżej, gdzie ty lecisz? Nie tu.
Tu jest.
Jo, pani coś było ten na roślinach.
Tu. Nie widzisz główki?
Słucham?
O.
Mówię, pani to podjechać,
Czekaj.
Już.
Ale nie ten, albo nie roślina.
Proszę też.
Ale mam dużo tych cystodinium.
No, to tak troszkę wykracza poza.
Poza botanikę, tak?
On <laughs> jest za leniwy.
Ale jest ten duże.
Co się trafiło?
Ue.
W środku.
Wiem, wiem, widzę,
Dobra.
Ej, co on tu ma? On zjadł krzem.
przyglądam się. Wiesz, to muszę powiedzieć jedno, że niezależnie od tego,
Za to krzemkę?
Niemożliwe. No nie
Jest obok
wiesz, trudno
widzisz tego?
No widzę, ja myślałam, że to jelito jakieś.
powiedzieć, czy to jest nicień, czy to jest ale muszę powiedzieć jedno, jak mam trochę czasu, a jest dużo w sezonie zielonych glonów, to naprawdę warto przyglądać się nicieniom, jak fantastycznie
O.
Dobrze, już nabrałyśmy historię.
widać, jak wchłaniają glony jednokomórkowe i zaczynają przesuwać się w przewodzie pokarmowym.
O nie, on odejdzie teraz. Idź, odejdź na koniec filmu.
Albo na przykład, jak fantastycznie wyglądają orzęski,
Pokaż główkę. Żegnaj.
O, przesuwa się w pokorze.
które wcinają.